Witam serdecznie, moi drodzy, tak? A więc widzimy wspaniałe wydarzenia na świecie, którymi jesteśmy zasypywani, jak to pewna, załóżmy, substancja medyczna jest w stanie nas ochronić, jest w stanie rozmyć wszystkie nasze problemy dotychczasowe, jest w stanie po prostu no, zmienić nasze życie na lepsze, tak? Na nowo będziemy mogli być wolni, tak? No nie no, słuchajcie, no śmiechu warte, naprawdę. Jeszcze w odniesieniu do ostatniego filmiku chciałem wam bardzo podziękować za tyle wspaniałych, nie wiem, komentarzy, za tyle wspaniałych, nie wiem, wiadomości, za tyle dobrych słów, tak? Dziękuję oczywiście też za te mniej obiektywne, których też, nie no, nie ma dużo, nie ma w ogóle prawie tych jakichś tam komentarzy, wiecie, sceptycznych albo typowo jakichś, wiecie, wyzywających albo obrażających. Nie ma tego w ogóle, nie widzę tego, nie wiem, nie dociera to do mnie w ogóle. Z czego też się bardzo cieszę, bo na początku było tego znacznie więcej, tak? I teraz, moi drodzy, zobaczcie. W odniesieniu do tego wczorajszego filmiku jeszcze dorzucę 3 grosze odnośnie prawa. Zobaczcie, prawo, tak? Prawo, te wszystkie kruczki prawne, te wszystkie różne zagwozdki. Zobaczcie, czy jak chcecie coś załatwić, to idziecie i robicie to pyk, czy nie wiem, jak macie coś bardziej skomplikowanego, na czym jeszcze możecie na przykład na czymś zarobić i macie coś załatwić, no to zobaczcie, żeby to załatwić legalnie, jak to jest bardzo różnymi kruczkami prawnymi właśnie oklepane, zamaskowane, gdzieś tam zakopane, żeby tylko do tego nie dotrzeć, żeby tylko tego nie zobaczyć, żeby tylko popełnić jakiś błąd i żeby system mógł jakąś kasę z ciebie wydębić, tak? No bo prawo, to jest moje zdanie oczywiście, prawo powstało po to, żeby właśnie ci ludzie, którzy gdzieś, nie wiem, doszli do władzy i tak dalej, załóżmy, żeby prawo było po ich stronie, żeby prawo było po stronie osób, które rządzą i prawo piszą często właśnie na kolanie różnego rodzaju ustawy, różnego rodzaju rozporządzenia, różnego rodzaju właśnie przepisy, dzięki którym my jako zwykli ludzie tracimy hajs, tracimy czas, tracimy naszą wolność, suwerenność, tak? No to wymyślają to ludzie, którzy robią to po to, aby właśnie to życie nam skomplikować, słuchajcie. Żeby nie rozumieć prawa, no to trzeba, żeby zrozumieć prawo, no to trzeba albo iść na studia, albo samemu się dokształcić, albo trzeba wziąć prawnika, co jest prostsze, ale nie do końca tańsze, tak? Więc prawo powstało po to, żebyśmy my znowu byli jak te małe dzieci, biegały po omacku, nie wiedziały, co możemy, czego nie możemy i niestety nie działa na naszą korzyść, tak? Można to zobaczyć nawet teraz po tym, co się dzieje. Zobaczcie, prosty przykład. Prosty przykład, noszenie maski, nie? No i zobaczcie, nie wyszła żadna ustawa, która mówi o tym, że trzeba te maski nosić, tak? Wyszło rozporządzenie, później była jakaś korekta, nie wiem, czy oni to podciągnęli jednak pod ustawę albo nie, no ale hierarchia jest taka, że najpierw jest rozporządzenie, później jest ustawa, a później jest konstytucja, tak? Nie ma, moi drodzy, żadnego stanu wyjątkowego, nie ma żadnych niezwykłych rzeczy i tak dalej, więc działa to rozporządzenie. Rozporządzenie jest najniższą, jakby to powiedzieć, najniższą moc sprawczą. Wow! Ale pan wyleciał bokiem. O, Lexus. Pan zrobił drift bokiem na środku ulicy, dlatego mnie to troszeczkę wybiło. Moi drodzy, rozporządzenie ma najniższą moc, tak? Czyli wiecie, jak ktoś mówi, że na podstawie rozporządzenia coś tam, no to możemy się uśmiechnąć, bo to jest taka jakby prośba. Ustawa, no już jest jakaś bardziej przekonywująca, ale żeby ustawa działała jakoś tam w pełni i tak dalej, oczywiście proszę mnie poprawić, bo nie jestem żadnym prawnikiem, żeby ustawa tam była w pełni, działała i sprawowała się tak, to musiałby być, w sensie mówię o tych maskach dalej, musiał być stan wyjątkowy podpięty i wtedy ta ustawa miałaby jakąś moc sprawczą, tak? Ale na ten moment nie ma czegoś takiego i to wszystko są prośby. Tak samo zobaczcie, jak oni sami się z tym Sylwestrem zaczęli mieszać, że to są prośby, to są prośby, to jednak prośba, jednak to, jednak tamto i że policja w ogóle nic nie miała, policja dostała w ogóle wytyczne, że miała nie interweniować na własne, jakby to powiedzieć, ryzyko, tylko i wyłącznie mieli interweniować, jeżeli zostanie jakiś odgórny rozkaz przekazany, tak? To jest jedna sprawa. Moi drodzy, dalej, zobaczcie, równi i równiejsi, tak? Sylwester dalej jeszcze, zobaczcie, jakieś tam, nie wiem, na jedynce, na Polsacie, cyrki skaczą, przytulają się, bawią, wszyscy super, ekstra zabawa przed telewizorem, oglądajcie szybko, tutaj trzeba oglądać. No ale w życiu na co dzień to już, no nie, no to już nie można się przytulać, nie można chodzić po 20 osób, po 30, no bo tak mówią w telewizji, nie? Gdzie pan Kurski w telewizji tłumaczy, że ci na scenie to byli aktorzy, słuchajcie, to byli aktorzy, to byli aktorzy amatorzy, czy tam tancerze amatorzy, no i razem odegrali piękne widowisko z tancerzami zawodowymi, tak? Także słuchajcie, no też pozdrawiam serdecznie osoby, które dalej, wiecie, wierzą w takie bajki wymyślane na zawołanie, na poczekaniu, na kolanie. No zobaczcie, jak to się wszystko sypie. Oni sami, teraz zobaczcie, jest kolejny cyrk z tą substancją, że aktorzy wszyscy, nie wiem, Janda, tamci inni, że poza kolejką, tutaj Morawiecki ich krytykuje, że jak to tak nie można, że jak dzieci, że jest kolejka, że wszyscy muszą czekać, tak? Zobaczcie, jak kiedyś statek, nie wiem, Titanic, każdy oglądał na pewno ten film, jak statek się topił, to, przepraszam, jak było najpierw? Najpierw bogaci mówili, nie, uratujmy biednych, uratujmy biednych, biedni niech wezmą te szalupy, biedni niech płyną, biedni niech żyją. Jak było? Tak było? Czy było, wszyscy się spakowali, popłynęli, a to, co zostało, no to biedni się ładowali tam po 50, 100 do jednej szalupy. Tak, ja to pamiętam tak. I teraz słuchajcie, no analogiczna sytuacja teraz. Co? Politycy, wszyscy gwiazdy mówią, nie, słuchajcie, Nie no, teraz w sumie to analogicznie wyszło dobrze, nie? Że <laughs> niby, że się wpychają, wiecie, przed kolejkę, robią to sztuczne zapotrzebowanie, że oni też chcą się szczepić, że też, patrzcie, biedni ludzie zwykli, my się szczepimy, tak? A każdy doskonale wie, ile było tych różnych sytuacji z tymi strzykawkami, które się chowały. Na przykład sami podesłaliście gościa, nie wiem, to było pewnie z wczoraj lub przedwczoraj, gościa, który był szczepiony na dwóch różnych stacjach, na jedynce i na Polsacie chyba, w żółtej koszulce. Także zobaczcie sami, że nawołują, teraz zobaczcie, nawołują ludzie, załóżmy to, którzy mają jakieś, nie wiem, coś do powiedzenia, mają jakąś grupę, załóżmy, osób, które, grupę zwolenników, grupę osób zaufanych, którą zdobyli sobie poprzez swoją ciężką jakąś tam pracę, poprzez swoje życie, poprzez to, co robili. I teraz właśnie oni, ci bogaci, mówią, nie no, słuchajcie, dawajcie. Nie wszyscy oczywiście, nie wszyscy, bo zaraz ktoś mi powie, że nie wszyscy, oczywiście, że nie wszyscy, oczywiście, że nie wszyscy, oczywiście, że nie pani Edyta Górniak, tam pan Iwan Komarenko, mnóstwo polskich raperów, zaczynają od Kaliego i innych, którzy wrzucają swoje występy z na przykład tego Hot Challenge było jedynka i dwójka, gdzie mówią o tym, co jest, pokazują, czytają między wierszami, bo o to chodzi, żeby spojrzeć właśnie między wierszami na to, co się dzieje pomiędzy, a nie na to, a nie tam, gdzie chce naszą uwagę skierować, nie wiem, telewizja, czy jakikolwiek inny, nie wiem, system, niech będzie system, jakikolwiek inny osobnik, osoba, nie wiem. Moi drodzy, to od nas powinno zależeć, gdzie kierujemy swoją uwagę i to my powinniśmy być świadomi, w pełni świadomi tego, co robimy. Powinniśmy się rozwijać, czytać, abyśmy mogli sami powiedzieć, czy czegoś chcemy, czy czegoś nie chcemy, moi drodzy. Bo teraz zobaczcie, tak jak mówię, nagonka będzie, wszyscy będą, wiecie, że super i tak dalej, i tak dalej, a nikt nie mówi, wiecie, o tych, nie wiem, o nopach i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony widziałem też ciekawą statystykę, że właśnie chyba 1000 osób, słuchajcie, że największa śmiertelność jeszcze jest, sprawdzę to, ale wydaje mi się, że w tekście było napisane, że wielka jest śmiertelność, że chyba tam 1000 osób czy 1400 osób umiera na milion na COVID, tak? Także no zobaczcie, no 8000 dzieci dziennie ginie z głodu albo i więcej, więc skoro chcieliby, aby, wiecie, na świecie był takie dobro, takie super, super troska, słuchajcie, super troska medyków, super troska, mówię oczywiście tutaj o Big Pharmie, super troska Big Pharmy i tak dalej, to dlaczego te dzieci umierają z głodu? Jest hajs, jest wszystko, skoro macie hajs na jakieś pierdoły, szczepionki, jakieś inne dziwne akcje robienie, no to czemu nie nakarmicie tych dzieci?
Bo się to nie opłaca po prostu, tak? Przykre. I słuchajcie, każdego narzędzia, jeszcze takie podsumowanie, każdego narzędzia możemy użyć, nie, każde narzędzie, które jest dostępne teraz na świecie, może być użyte w dwojaki sposób. Albo, moi drodzy, przez osobę, która chce zmienić coś na lepsze, albo przez osobę, która chce zmienić coś na gorsze, albo utrzymywać tylko swoje korzyści w polu widzenia, tak? No i dobra, niech będzie przykład pieniędzy. Słuchajcie, ktoś powie, pieniądze są właśnie złe, albo coś, albo takie, albo takie, tak? Więc tak, pieniądze są złe, jeżeli zarządza nimi zła osoba, która chce w jakiś sposób, nie wiem, krzywdzić innych, która chce w jakiś sposób, nie wiem, zabrać im wolność, zagrozić ich suwerenności, w jakiś sposób manipulować pieniędzmi, w skrócie używając pieniędzy do złych czynów, tak? Ale to nie jest wina tych pieniędzy, tak? Z drugą stronę, tak samo może być dobra osoba. Pierwszy mi wskoczył teraz ten, bodajże Mané, piłkarz, tak? Gościu wybudował chyba w swojej wiosce gdzieś tam, nie wiem skąd ten pan jest, czy jest z Czarnego Lądu to na pewno, ale dokładnie z jakiego kraju nie pamiętam. I gościu, słuchajcie, w swojej wiosce, w swoim państwie, w całym, słuchajcie, tym państwie zamontował tam, czy w jakiejś drogi, światło. Pomontował ludziom światło za free. Słuchajcie, wszystkim ludziom pomontował światła, pomontował, moi drodzy, technologię za darmo, bez, moi drodzy, brania za to pieniędzy, bez, moi drodzy, jakiejkolwiek aprobaty, bo w telewizji i tak dalej też o tym nie pisali w głównych wiadomościach, tylko gościu zrobił coś od serca, tak? Gościu zrobił od serca, gościu elegancko podzielił się tym, co ma, czyli użył tych pieniędzy do robienia, jakby to powiedzieć, dobra, czyli nie trzeba używać ich, można używać ich zarówno do dobra i do zła. I tak samo jest z różnymi innymi rzeczami na tym świecie. Wszystko zależy od osoby i od perspektywy, jaką dana osoba ma przed sobą. Jeżeli chcemy w czymś zrobić dobre rzeczy, to je zrobimy. Jeżeli chcemy zrobić w czymś złe rzeczy, to też je zrobimy, tak? Wszystko jest, jakby to powiedzieć, no, zależy od nas, tak? To my dokonujemy ostatecznego wyboru, tak? I to w nas jest ten wybór, moi drodzy. Więc pamiętajcie o tym, że warto robić rzeczy dobre, bo tych złych już w całej naszej historii narobiliśmy, moi drodzy, mnóstwo. I z tym miłym, serdecznym akcentem zostawiam Was i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Pamiętajcie, że moc jest w nas. Uniwersalna miłość jest rozwiązaniem na wszystkie problemy tego świata. Czasem problemu, który powstał na danej płaszczyźnie, nie da się rozwiązać z tego samego poziomu. Trzeba spojrzeć nieraz szerzej, nie? Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego, do zobaczenia.